Chcę Ci powiedzieć coś, co zmieni całkowicie Twoje spojrzenie na siebie, że spojrzysz na siebie łaskawiej. Wyobrażasz sobie, że nagrałam 459 filmów na YouTube'a i nigdy w życiu tego nie zauważyłam i nigdy w życiu sobie za to nie podziękowałam. Tylko dlatego, że efekty i rezultaty tego nie są do końca zadowalające. Że myślałam zawsze, że po setnym, po dwusetnym to przyjdzie jakiś przełom i nagle stanę się kimś, kogo będę mogła pokochać, kimś istotnym. Podczas gdy nagrałam 459 filmów i nigdy nie powiedziałam sobie za to dziękuję. Do momentu, w którym zrozumiałam jedną rzecz. Że jeśli będziesz uzależniona od rezultatu tego, co robisz, zamiast dziękować sobie za każdą jedną rzecz, którą dla siebie zrobiłaś, za każde jedno przekroczenie tej strefy komfortu, to nigdy w życiu nie zadowolisz się niczym. Będziesz mogła zrobić milion rzeczy, ale dopóki nie podziękujesz sobie tu i teraz za to i nie będziesz czerpać radości z tego, co faktycznie robisz, nie z rezultatu, jaki przyjdzie, <laughs> tylko faktycznie z tego, co zrobiłaś, to zrobisz milion takich filmów. I nigdy nie zobaczysz tych efektów i tych rezultatów, bo jesteś od nich uzależniona. Życzę Ci tego, byś mogła tu i teraz podziękować sobie za to, co robisz. Proszę Cię o to. Podziękuj sobie za wszystko, co zrobiłaś, za każdy jeden film, który udostępniłaś, za każdą jedną rzecz, którą zrobiłaś, mimo że nie dała Ci takiego rezultatu, o jakim myślisz. To wszystko się zmieni, gwarantuję Ci, ale jeśli wreszcie odłączysz się od oczekiwań wobec tego, w jaki sposób się to pojawi w Twoim życiu. Pojawi się, gwarantuję Ci. Wszystkiego dobrego.